Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem JokeRq, to jest kolejny odcinek z kariery Milanu. I tak, od razu dziękuję za komentarze, które napisaliście w poprzednim odcinku odnośnie właśnie tego transferu, którego mogę wykonać. Mam pięćdziesiąt pięć milionów na koncie, no i z tych, z tych pięćdziesięciu pięciu milionów mogę kupić jakiegoś zawodnika, a najlepiej gdyby to był napastnik bądź lewy skrzydłowy. E, tutaj napisaliście w komentarzach, jakich mogę zawodników sprowadzić, e, a przypominam, że zostało dziewięć godzin do końca okienka, więc mam mało czasu i mam nadzieję, że oni, że będą miał, że będę miał już pokazaną ich wartość, bo jak nie, no to będzie straszna lipa. No więc tak, Tomik zaproponował e, Rodrigo z Walencji lub Gomeza z tego samego klubu. No dobrze. Więc sprawdź, sprawdźmy sobie właśnie Rodrigo, tylko właśnie, który to jest Rodrigo, bo tu jest Bo jest ich mnóstwo. No nie wiem, to jest ten z Walencji. To inaczej, muszę wejść, muszę wziąć, ustawić ligę hiszpańską. Ok, wybrałem sobie właśnie Walencję, no i tutaj chodziło o Rodrigo, czyli zaraz go poszukamy. Rodrigo, Rodrigo. Eee, na razie nikogo takiego nie widzę. Rodrigo, Rodrigo. Nie ma nikogo takiego jak Rodrigo. Chyba że został sprzedany, no ale to ja nie wiem, nie znam jego imienia ani czy to jest imię, czy nazwisko Rodrigo, nie mam pojęcia, więc no... Więc tutaj raczej chyba z tego nic nie wyjdzie, chyba że jestem ślepy, że gdzieś tu jest, ale ja nie widzę. No dobra, to jeszcze Gomez y, też z Walencji. Gomez. Y, jest tu, jest tu ktoś taki jak Gomez? Jest Gomez, Maximiliano Gomez. Mamy już jego ocenę, jego wartość, więc dodam swojego do listy życzeń. Yy, więc mo- możliwe, że go sp- sprowadzimy, ale najpierw zobaczę jeszcze inne propozycje. Ale tymczasem dziękuję Tomik za komentarz. No i co, lecimy do następnego zawodnika. Norbas pisze o Ansu Fati. Yy, piłkarz jest mega talentem, zobaczmy yy, jak on się nazywa. Ansu, Ansu Fati, lewy skrzydłowy, to, to, to jest dobra pozycja. Um, jeśli to jest to młody talent, to może nie w to okienko, ale w zimowe okienko go sprowadzę. Więc dodam sobie go do listy życzeń. No nie mam jego oceny, nie mam jego ceny, jego wartości, więc teraz go nie sprowadzę, ale dziękuję za komentarz. Następny komentarz od Jakuba Rutkowskiego to mm, Rodrigo z Realu. Prawe skrzydło, prawe skrzydło. Na razie prawe skrzydło mam obstawione, bo kupiłem w zeszłym okienku tam Neresa, więc, więc na prawym skrzydle nie mam problemu, ale mogę go dodać oczywiście do listy życzeń. Kto wie, być może go w zimowe okienko sprowadzę. Um, proponuję jeszcze Haalanda, e, ewentualnie Milika. No a ten Haaland jest dosyć ciekawą propozycją, więc mam nadzieję, że Jego wartość, już znam jego wartość, tylko jak on się pisze? Haaland? A dobra, tak się pisze. No niestety nie mamy jego wartości, to może być problem z tym. Oczywiście go, dodam go do listy życzeń. No i Milik, no Milik też, no też ciekawy, aczkolwiek nie wiem, nie wiem. Dodam go do listy życzeń, mam już jego ocenę, więc być może Milik, zobaczymy jeszcze, ale on tutaj widzę, że jest w nowym klubie, więc nie wiem, czy będziemy go mogli go kupić. No ale, no ale dzięki za komentarz. Następny komentarz od Marcina Stępienia, Christian Kouame, nie wiem jak to się czyta, więc sprawdźmy sobie takiego zawodnika. Napastnik to bardzo fajnie, niestety również jego nie mamy jego wartości, nie mamy jego wartość. Jest młody, więc może, może to on będzie naszym przyszłym transferem, zobaczymy, dodam go do listy życzeń. Jeszcze tutaj pisz, napisał o Andrea Pinamonti. Sprawdźmy sobie jego też. Andrea Pinamonti, również napastnik, to bardzo fajnie. No niestety tutaj nie mamy, nie znamy wartości jego, więc dodam sobie do, go do listy życzeń oczywiście. No i dzięki za komentarz też. Card of Lord dziewięćset pisze o Martinelli z Arsenalu i powiem wam, że to jest ciekawa opcja, bo ja znam tego zawodnika. Hmm, wiem, że on jest dobry, niestety nie mam, nie znam jego wartości, ale być może go sprowadzimy, chyba raczej nie w to okienko, ale, ale ogólnie to fajnie jakbyśmy go kiedyś sprowadzili, bo ma dziewiętnaście lat, a ma mega potencjał, więc dodam sobie go do listy życzeń. Yy, no więc to było na tyle. Yy, tutaj widzę z, z komentarzy. Bardzo dziękuję wszystkim za propozycję. No i przy, zobaczmy sobie, kogo mamy, tam mamy w tych transferach, w tej liście życzeń oczywiście. Więc tak, mamy Milika w sumie i Gomeza. Mamy, znamy ich wartości yy, i ocenę. Więc yy, ten Kam, ten Kouame też jest ciekawą propozycją, bo znam, znamy jego wartość, ale nie znamy oceny, więc sądząc po wartości, to yy, prawdopodobnie jest, nie będzie on lepszy od, yy, od tego, co ja mam, kogo ja tam mam, zapomniałem, jak się nazywa. Aczkolwiek yy, Milika możemy kupić, mamy taki, mam, mamy taką opcję. No niestety tutaj nie mamy czasu już, nie, mam, nie możemy, nie mamy czasu, żeby sprawdzić ich wartości, więc będzie ciężko negocjować z Haalandem na przykład, albo z Fatim. Naprawdę, ten Haaland jest ciekawy, ale ma klauzulę odstępnego, więc... Więc może zaryzykujemy i on, ja wiem, że on ma dużą, duży potencjał, więc nawet jeśli teraz przypłacę, to i tak w przyszłości mi się on spłaci. Więc myślę, że zaryzykuję właśnie Haalanda, kupno Haalanda. Yy, oczywiście będę szedł w ciemno, no bo nie znam jego tygodniowej pensji, jego wartości, więc...
Więc, więc może być ciężko, żeby się nie zdenerwował, jeśli będę negocjował kontrakt. No ale dobra, zapłaćmy za niego klauzulę odstępnego. No i co? Negocjujmy kontrakt. Okej, no więc tak, damy mu mm, ważnego piłkarza, powiedzmy. Yy, Okej, zgadza się na taką, na taką rolę. Yy, więc tak, jego długość kontraktu oczywiście piątka, bo inna liczba nie wchodzi w grę. Zgadza się na piątkę, cieszy mnie to niezmiernie. Yy, nie będę mu dał klauzuli odstępnego, no i właśnie, zaczyna się. Yy, muszę mu dać taką pensję, taką, żeby go zadowolić, ale żeby też nie była za duża, żeby nie było podziału w szatni. Więc no nie wiem. Może sto tysięcy, nie wiem, czy to jest za dużo, czy nie. Czy to nie za mało. Bardzo to jest ryzykowne, bo może to być za mało i mogą po prostu zerwać negocjacje. Yy, a może też być za dużo, że potem będą podziały w szatni, bo raz tak miałem taką sytuację, gdy prowadziłem, prowadziłem chyba West Ham, jeśli się nie mylę, no i właśnie komuś tam dałem za dużą tygodniówkę. No i się okazało, że zarząd tam miał do mnie pretensje ogólnie, no i po jakichś kilku dniach y, zarząd mnie zwolnił, bo po, zrobiły się podziały, bardzo morale spadły i zrobiły się podziały w szatni, więc, więc raz miałem taką sytuację, nie chciałbym, żeby to, żeby się ta sytuacja powtórzyła, tym bardziej na wizji, gdy to nagrywam, więc... Więc dobra, zaryzykuję sto tysięcy, myślę, że jak na niego to będzie spoko tygodniówka, no bo, no bo ile on może mieć ceny? Z osiemdziesiąt dwa, trzy? Dobra, zgadza się z tą propozycją. Yy, no chyba za dobrze, chyba dobrze zrobiliśmy, jakoś chyba nie będzie tu jakiegoś problemu. No i zobaczymy jego ocenę ogólną. Aha, ma taką ocenę jak Leao. Yy, no dobrze. Z tym, że Haaland, yy, jakby jestem pewny, że Haaland się rozwinie, bo, no, no bo go tam z innych karier kojarzę, znaczy kojarzę. Wiem, że on potrafi chyba nawet dziewięćdziesiąt pięć mieć oceny ogólnej, więc, więc Haaland jest takim um, pewnym punktem, jeśli chodzi o napad. Ale Leao to nie wiadomo, czy on się rozwinie, czy stanie w miejscu, nie wiem, nigdy go, nigdy nim nie grałem, nie, kupa, nie kupiłem go nigdy, więc, więc nie wiem, no ale to Haaland będzie grał teraz w pierwszym składzie. Daliśmy za niego trzydzieści osiem milionów, więc na koncie nam zostało dwanaście milionów, więc raczej już za te pieniądze nikogo nie kupimy. No i dobra, możemy w sumie symulować już kalendarz, te okno transferowe, no bo i tak już um, i tak już nikogo nie kupimy. Sprzedać raczej też nie, więc symulujmy sobie kalendarz. Patrzcie na to, na ten, na ten baner. Piemonte Calcio, zwycięstwo dwa jeden. I kto stoi? Dybala, Ronaldo i Wojciech Szczęsny.
Powiem wam, że no, ma niezłych, ma fajnych kolegów. Czeka nas spotkanie ligowe z Pescarą. Ja te spotkanie sobie przesymuluję. Już Haaland w pierwszym składzie, zobaczymy, może strzeli bramkę. Wygrywamy trzy zero, Haaland jeszcze nie strzela bramki, no ale miejmy nadzieję, że to się w końcu zmieni. No i teraz gramy mecz, pierwszy mecz w Lidze Europy. Tutaj dostaliśmy um, raport za tych zawodników, których napisaliście, za Martinellego i Fati. I wiecie co? Ja na tej pozycji mam Çalhanoğlu, więc chętnie bym się zamienił z którymś z nich, z którymś z nich. Wiem, że Martinelli rozwija się mega i no to będzie przyszła gwiazda. Więc myślę właśnie nad nim, ale Ansu Fati też nie jest głupi pomysł, bo ma siedemnaście lat, jest, jest jeszcze młodszy od Martinellego. I z tego, co tu pisaliście, to on też się mega rozwija, więc... Yy, więc w sumie może teraz spróbuję yy, zrobić taki układ, żeby wymienić zawodnika jakiegoś za tego, za niego. Może na przykład Çalhanoğlu za takiego Fatiego. Więc no co, spróbujmy. Dobra, jego wartość to piętnaście milionów, nas nie stać yy, na taką kwotę, więc zaproponuję im Çalhanoğlu, ta sama pozycja. No zobaczmy, to mało, prawdopodobne, mało prawdopodobne, że się zgodzą na, na taki, taką wymianę. Pewnie będę musiał jeszcze coś dołożyć, znając życie. To może Conti za, za Fatiego, sobie na to. No i dziesięć milionów byśmy musieli jeszcze dorzucić. To nie jest w sumie nawet taki głupi pomysł, bo Conti to i tak jakoś u nas nie będzie naszym pierwszym wyborem, więc, więc to by było dobre, ale zaproponuję im kwotę transferu dodatkową sześć milionów. No i zobaczmy, czy się na to zgodzą. osiem milionów już zeszli z ceny, bardzo mnie to cieszy, więc idziemy z kontrą siedem milionów, powinni się zgodzić. No i tak się dzieje, więc Ansu Fati e, będzie grał w, w naszym składzie, oczywiście dopiero przyjdzie na zimę. No ale fajnie mieć takiego młodego zawodnika, siedemnaście lat, siedemdziesiąt sześć oceny. Jeśli mnie nie skłamałeś, drugi użytkowniku, który go polecił, to, to się bardzo cieszę. <laughs> Więc dobra, zlecę sobie negocjację kontraktu, powinien się zgodzić na ten kontrakt. No i tak, czeka nas pierwsze spotkanie z Midtjylland w Lidze Europy. Przesymuluję sobie to spotkanie. No i co, mam nadzieję, że wygramy. Tak się dzieje, wygrywamy cztery do zera. cztery bramki, tutaj dwie Paqueta i po jednej Hernandez i Neres. Bardzo fajnie. Czeka nas mecz z Fiorentiną, ja ten mecz również przesymuluję. Tutaj widzę, że Fiorentina nie ma zbyt dobrej formy, więc powinniśmy to na luzie wygrać. Tak się dzieje. cztery do jednego. Hmm. Wygrywamy. Haaland jeszcze nie strzelił bramki. No być może potrzebuje więcej czasu na adaptację. Kolejny mecz z Sassuolo. Zobaczmy.
Wygrywamy dwa do zera, bardzo mnie to cieszy, mamy bardzo fajną yy, formę, bardzo dobrą. Po pięciu meczach jesteśmy na pierwszym miejscu w tabeli, mamy piętnaście punktów, pięć zwycięstw, czternaście goli strzelonych, dwa stracone. Yy, bardzo mnie to cieszy. Dobrze, że kupiłem tych dwóch obrońców, bo widać, widać różnicę w grze. No i tak, czeka nas teraz mecz z Atalantą. Z tego co wiem, znaczy z tego co wiem, póki no nie było tej przerwy niestety, to Atalanta bardzo dobrze radziła sobie w lidze. I tutaj też widzę w FIFA też, też sobie dobrze radzi, więc być może zagram sobie to spotkanie. Dostaliśmy ofertę transferu Çalhanoğlu, ja tą ofertę w sumie przyjmę, ale spróbuję, spróbuję ponegocjować tak, żeby Chelsea zapłaciło więcej niż teraz proponują, więc zaczniemy od kwoty trzydziestu milionów, a nie sprzedamy go za mniej niż dwadzieścia cztery i zobaczymy, czy, czy Chelsea na to pójdzie. Ok, czeka nas mecz z Atalantą. Ja ten mecz rozegram, ale dopiero w następnym odcinku, więc y, dziękuję wszystkim za oglądanie, za pisanie komentarzy. No i co, no i dzięki wam mam chęci i motywację, aby dalej to robić, aby dalej nagrywać tą karierę, więc bardzo się cieszę, bardzo dziękuję. No i to było na tyle, więc zapraszam do śledzenia innej serii, serii z kariery Chelsea. No i co, i to było na tyle. Trzymajcie się ciepło i do następnego odcinka. Cześć!